Sargassowe morze cieni. Wybieram się w rejs po Morzu Sargassowym w poszukiwaniu ciszy, która jest głosów zbieraniem. Ulegając selektywnej amnezji, zabieram ze sobą tylko dobro, zło pozostawiając w słodkowodnych rzekach. Rozliczony ze swoim życiem, chcę się oddać w ręce śmierci, akuszerki wieczności, licząc na to, że wprowadzi mnie w krainę nocy, gdzie żyje się tylko po to, aby odnaleźć światło świecy i umrzeć w jego płomieniach. Zapraszam Państwa do wspólnego wydania wierszy Leszka Bartoszewskiego.